W Poznaniu kropka p l. Poznań w minutę.
Symbol Poznania z poważną awarią. Poznańskie koziołki na ratuszu mogą się nie trykać nawet przez tydzień. Jeden z nich wypadł z prowadnic, a drugi zgiął się. Policjanci z poznańskiego Archiwum X wrócili do sprawy sprzed dwudziestu czterech lat. Przygotowali portret nożownika, który zaatakował w dwutysięcznym roku na Dolnej Wildzie taksówkarkę. Kobieta ledwo uszła z życiem. Mężczyzna uciekł i przepadł bez wieści. Stróże prawa nie dają jednak za wygraną. Najwierniejsi kibice Lecha Poznań, znani z fanatycznego dopingu, opublikowali na swoim oficjalnym profilu na Facebooku odezwę. Zachęcają innych fanów Kolejorza, aby na ostatnie spotkanie sezonu dostosowali się do poziomu na murawie i zrobili wakacje, plażing i smażing. Kolejny artysta po Darii Zawiałow, tym razem raper Zeus, odwołał swój występ na poznańskich Juwenaliach. Powód, jak w przypadku pierwszej artystki, zdrowotny.